Czołem. Jeżeli lubicie gry fabularne, no to jest spore prawdopodobieństwo, że słyszeliście, iż Alice Games w Polsce wyda Dzieciaki na rowerach. Pierwotnie Kids on Bikes, które zostały ufundowane na Kickstarterze jakiś czas temu z ogromnym sukcesem. Słuchajcie, ja jestem po lekturze podręcznika, no i muszę powiedzieć, że jaram się na ten system jak pewna stodoła w kampanii rzemieniu termosa. Będziecie wiedzieli, o co chodzi, jak obejrzycie. Dlaczego ten system jest tak zajebisty? Dlaczego on mi się tak bardzo podoba, przynajmniej po lekturze podręcznika? No bo okazji w niego grać jeszcze nie miałem, ale już zacieram łapki na pierwszą sesję. No i to, co mnie najbardziej urzekło po lekturze, no to przede wszystkim ogromne nastawienie na narrację. Ja uwielbiam storytelling i uwielbiam, jak moi gracze idą w tym kierunku. A tutaj twórcy wręcz nakłaniają do tego, aby wszyscy siedzący przy stole, tudzież po drugiej stronie kamery, współtworzyli przygodę i wszystko to, co się dzieje. Już sam początek, gdzie gracze razem z mistrzem gry tworzą miasteczko. W założeniu jakieś totalne zadupie na końcu świata, czy to w Stanach Zjednoczonych, jakiś, wiecie, Old Rock albo Mountain High w stanie Oregon, czy też stare juchy w Warmińsko-Mazurskim. Nie ma to większego znaczenia tak naprawdę. Ważne, żebyście stworzyli to miasteczko razem. W podręczniku jest osiem takich podstawowych pytań, na które musicie sobie odpowiedzieć, aby takie miasteczko stworzyć. Potem plotki krążące wokół tego miasteczka. To też bardzo fajny myk, no bo pozwala mistrzowi gry potem na tworzenie ciekawych, emocjonujących scen. Ale co jest najważniejsze w samej narracji, to gracze często mówią o tym, co rzeczywiście się dzieje. Dla przykładu, jeden z bohaterów wchodzi do ciemnej jaskini. No i mistrz gry, zamiast opisywać mu, co w tej jaskini widzi, pyta samego gracza. Opowiedz, co siedzi w tej jamie. Czy to jakiś zwierz, a może inny stwór, a może duch, albo po prostu nic. Więc to jest ultra zajebiste, dlatego że gracze mają poczucie, że to rzeczywiście oni tworzą całą przygodę razem z mistrzem. Według mnie fenomenalne rozwiązanie. I kolejną rzeczą, która jest bardzo fajna, jest tworzenie N P C-a w postaci dzieciaka, tudzież osoby dorosłej, to już zależy od kreatywności, osoby, która ma nadprzyrodzone zdolności. Czyli to będzie telekineza, posługiwanie się ogniem, zamrażaniem, nie wiem, cofaniem czasu, czy jego spowalnianiem, whatever. To już zależy od Was. Natomiast co jest ciekawe, to nie mistrz gry kieruje tak naprawdę tym bohaterem, tylko sami gracze. Oni się wymieniają w scenach. Jeżeli jest scena pościgu, to jeden z graczy przejmuje kontrolę albo deklaruje, co ta, co ta postać może zrobić, lub czy na przykład próbuje użyć swoich mocy. Jeszcze fajniejszym patentem jest to, że mistrz gry na początku nie pozwala graczom określać supermocy, po prostu mówi, że pojawił się w miasteczku jakiś nowy osobnik.
A dopiero potem z czasem zdradza, że ta osoba, ten dzieciak czy tam dorosły jest kimś więcej niż <clears throat> na pierwszy rzut oka się wydaje. Mega fantastyczne rozwiązanie. No i jeszcze kolejną rzeczą, którą naprawdę bardzo polubiłem po przeczytaniu podręcznika, jest banalnie prosta mechanika. Mamy sześć atrybutów, do których przypisujemy sześć kości od K cztery do K dwadzieścia i oczywiście im wyższa kość, tym lepiej dany atrybut wypada od danego bohatera. Możemy sobie postać stworzyć na podstawie atryb-, archetypu dostępnego w podręczniku, albo po prostu wymyślić sobie własną postać. Nie ma, nie ma tutaj żadnych ograniczeń. Co jest też bardzo ciekawe, sam podręcznik to jest zaledwie pięćdziesiąt stron, e, opisu tego, jak grać w dzieciaki na rowerach. Ni mniej, ni więcej. Cała reszta to jakieś dodat-, dodatki, dzięki którym możecie sobie uzupełnić postacie albo ś-, mieć ściągawkę, jak, jak interpretować, e, rzuty i testy. Testy, tak jak powiedziałem, są proste, bo określamy sobie poziom trudności, rzucamy kością i sprawdzamy. Jeżeli wynik na kości jest niższy lub równy, mamy sukces. Jeżeli wyższy, no to niestety porażka. I tu znowu jest bardzo ciekawa rzecz, bo porażka wcale nie musi oznaczać jakichś bardzo negatywnych konsekwencji. Sprawdzamy sobie poziom porażki i na podstawie tego opowiadamy, co się stało. I tu znowu bohater sam może opowiedzieć, w zasadzie gracz może opowiedzieć, jak dotkliwa była dla, porażka dla jego postaci, lub oczywiście zostawić tę narrację mistrzowi gry. Tu troszkę widzę pewne zagrożenie dla szczególnie mało doświadczonych graczy, no bo jeżeli ktoś nie ma doświadczenia w R P G-ach, nie lubi storytellingu, nie lubi prowadzenia narracji swojej postaci, no to może poczuć się trochę zagubiony. No bo tutaj bardzo często będzie ze strony mistrza gry padało nawet nie co robisz, ale co się dzieje, jak wygląda dana scena, kim jest napotkany przez ciebie bohater, albo postać, albo stwór, albo jeszcze ktoś inny, nieważne. I tutaj gracze, którzy nie mają doświadczenia, ani, ani takiego poczucia, że lubią opowiadać, no mogą poczuć się trochę przytłoczeni. Ale sami twórcy mówią, żeby sobie na początku ustalić taki sposób rozgrywki. Jeżeli ktoś lubi trochę takie D and D albo Warhammera, w którym to mistrz gry opisuje przede wszystkim świat, nie ma problemu, grajcie w ten sposób. Liczy się dobry fan, a myślę, że dzieciaki na rowerach tego fanu dostarczą bardzo dużo, no bo no kto nie, nie pamięta siebie z lat młodzieńczych, jak z procy walił do szklarni sąsiada, ewentualnie grał w piłę i walił nią o, o, o ścianę, a po chwili zdenerwowana sąsiadka wychodziła z wałkiem, wrzeszcząc, żebyście przestali. No, jak dla mnie, myślę, że będzie z tego masa radości. Już nie mogę się doczekać, jak zagramy pierwszy raz. No patrząc na skład mojej drużyny, to myślę, że będzie ultra zajebiście. Jeżeli jesteście ciekawi, to oczywiście zapraszamy na kanał Ustatkowanego Gracza, gdzie będziecie mogli zobaczyć całą naszą sesję w Dzieciaki na rowerach. A tymczasem odmeldowuję się out.